Moi drodzy, ja jestem samozwańczym mistrzem robienia zdjęć. Spójrzcie na to, ciach, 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 ciach. Za niską cenę miliona dolarów zrobię wam każde zdjęcie, każde. Dlatego, moi drodzy, zatrudniłem się w sklepie, a raczej w studiu fotograficznym, gdzie będziemy robić zdjęcia. I pierwszego dnia padły nam bezpieczniki. Okej. Um, aha, to nawet nie jest, słuchajcie, kwestia bezpieczników na razie. My jeszcze jesteśmy chyba w swoim domu. Ja nie wiem, czy my się jeszcze zatrudniliśmy. Ja tutaj spoileruję. Skrzynka bezpieczników na tylnym zaułku. To mi wygląda bardziej jak łazienka. Tutaj gdzieś e, salon. A, nie, nie, nie cofam, moi drodzy. Oho, ciężarówka z napisem Free Candy to jest nasz polski odpowiednik czarnej wołgi. Wiecie, chodź, zobacz, mam małe kotki w środku, chcesz zobaczyć? Gdzie są bezpieczniki? Szukamy bezpieczników. Tu jest, to jest bezpiecznik. E, he, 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 he. Czy ja coś kliknąłem? Kliknąłem chyba. Zobaczcie, tu jest ktoś w ogóle e, zagi... No come on, przecież kliknąłem bezpieczniki. Mam je nacisnąć jeszcze raz? Nie no, chyba... A, chyba się wszystko ogarnęło, ale nadal nie ma, słuchajcie, prądu. Więc... Czy ja mogę tu włączyć świat... Halo? O! Okej, dobra. To jest... Co to jest za pomieszczenie? Um... Słuchajcie, nasze biuro jest troszeczkę niepokojące. Może wyłączmy to w końcu. O. Ja nie wiem, my tu tak żyjemy? To jest nasze studio fotograficzne. Oto, oto wszystko to jest... Ja już bym wolał chyba do jakiejś fotobudki w Rossmannie pójść czy coś. Ale słuchajcie, nie ma co oceniać. Odłóżmy sobie miotłę na miejsce, jeśli jest taka opcja. Chyba nawet nie musimy jej odkładać. Otwórzmy nasz sklep. Musimy, słuchajcie, nowych e, tutaj klientów poobsługiwać. Musimy im porobić zdjęcia, bo jak wiecie, jestem profesjonalistą, jak już wcześniej powiedziałem. Mamy komputer. Uuu, będziemy photoshopować. Dzień dobry! Witam serdecznie. Długo czekałem, aż ten sklep znowu się otworzy. Chcę zdjęcie, na którym wyglądam przystojnie. Okej. Trzy wydruki, rozmiar wydruku. O matko, tu się robi naprawdę tutaj wiele jakichś e, rzeczy. Okej. Żeby zrobić, trzeba stanąć na X-ie. Jak zrobisz e, dobre zdjęcie, będzie ikonka. No dobra. Powinienem aparat chyba podnieść do ręki, prawda? To tak, to jest najważniejsze. Kurde, jaki model, widzicie go? Jaki... Mm, mm, ja nie mogę. Dobra, i to tyle? To jest wszystko, co chciałeś? Na tle takiej ściany żółtej z backroomsów? Okej. Okej. Trzeba przenieść zdjęcia na komputer. Yy, żeby to zrobić, kliknij na komputer, jak trzymasz aparat. Rozpocząć transfer zdjęć, tak. Okej. Zdjęcia. Oto nasze zdjęcie. Nie musimy go chyba w żaden sposób edytować, prawda? Wystarczy, że je wydrukujemy. Rozmiar trzy na cztery, kopie trzy.
Czy to o to chodzi? Chyba o to chodzi, nie wiem. <laughs> Proszę bardzo, mamy trzy zdjęcia. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, koleżko. E, czy ja mam ci to jakoś... Aha, do koperty mam to włożyć. E, a, tu są koperty, proszę bardzo. O nie, to muszę chyba najpierw upuścić. Wziąć kopertę. Pyk, pyk, pyk. I kopertę panu do rączki, tak? Ciach. O, proszę bardzo. Fotograf! I tak się, moi drodzy, żyje na tej wsi. Robi się zdjęcia, Wania pozuje na tle ściany z backroomsów. I o, proszę bardzo, witam serdecznie. A pani co potrzebuje? Wniosek o paszport, potrzebuje zdjęcie paszportowe. Oczywiście, oczywiście, że ja się znam na zdjęciach paszportowych, prawda? Na zdjęciu paszportowym musi być twarz, a prawdopodobnie przydałoby się oto w ten sposób zrobić, prawda? Żeby było o, ciach. I to wszystko? Powinienem chyba jakoś wykadrować, prawda? Jak to ma być zdjęcie paszportowe. E, rozpocząć transfer, proszę bardzo, okej. Czy powinienem je jakoś... Nie, drukuj, kadruj. Chyba nie musimy bawić się na razie w takie rzeczy, prawda? E, drukujemy, rozmiar dwa na trzy, kopię pięć. Pani sobie to, słuchajcie, wytnie potem nożyczkami, prawda? Do odpowiedniego rozmiaru, nie musimy się martwić. E, pięć kopii, dwa na trzy, drukowanko, kopercianko, wkładanko do... To są takie małe zdjęcia. Dobra, nie moja sprawa, nie moja sprawa. Pani, pani mówiła, że ma być, że ma być ładnie wykadrowany, chyba że mówiła, a ja tego nie wiem. Proszę bardzo, nie mówiła, mamy pieniądze. Pamiętajcie, nie musimy się starać za bardzo. Róbmy jak dla obcego, prawda? Dla siebie byśmy się starali. Dla ob... Dla ob... Dla... Dla obcego byśmy... Halo? Co się dzieje z tymi bezpiecznikami? Eee... Uh! Ja chciałem tylko... Ja chciałem tylko zarobić pieniążki na moim... Na mojej pasji, jaką jest fotografia. Uh! Dzień dobry. Na moim plakacie osoby zaginionej wydrukowali zdjęcie, na którym wyglądam okropnie. Chcę, żebyś zrobił lepsze. <laughs> O ma... Dobra, oj, to mi się podoba, to mi się podoba. Podobają mi się takie, takie żarciki, słuchajcie. Bardzo mi się to podoba. Nie wiem, co to było za komunikat, coś mi się chyba na komputerze wyświetliło. E, pionowo dziewięć wydruków, łomatko. Zoomujemy na pana. Proszę bardzo, pięknie wyzoomowane. O!
<laughs> Okej, okej, okej. Klient, mam nadzieję, że pan zapłaci. To, że jest zaginiony, nie znaczy, że jest bez pieniędzy, prawda? Proszę bardzo. Rozpocząć transfer nowego zdjęcia. Okej, tutaj sobie zamknijmy. Mamy pana. Pan sobie pije. O, jaki kurczę, jaką ma minę. Dobra, dziewięć wydruków. dziewięć wydruków, cztery na sześć wielki ten. E, papier nam się może skończyć i tuż, tym się troszeczkę martwię, ale dobra, drukujemy. Dla pana, dla pana specjalna koperta, świeżutka, jeszcze pachnąca będzie. I uwaga, uwaga. Niech to nam się wydrukuje. Czy ja mogę sobie już brać, zanim się wydrukuje? Mogę, proszę bardzo. Ciach, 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 ciach i ostatni ciach. Proszę pana, proszę bardzo. Dziękuję serdecznie. Okej. Jest dobrze, jest pięknie, zarabiamy pieniążki, wymieniamy bezpieczniki. Mamy troszeczkę jakby coś tutaj, słuchajcie, było nawiedzone. Zobaczcie, tam jest to pomieszczenie, do którego nie możemy wchodzić. C J? C J? Słuchajcie, moje usługi są tak popularne, że słyszeli o mnie nawet w Los... Nawet w Los Santos o mnie słyszeli, słuchajcie. Wydaję nowy album, zrób mi zdjęcie, gdy pozuję na okładkę. Chcesz mieć zdjęcie na tle back- backroomsowej ściany, tak? Okej, okej, słuchajcie, raperzy mają różne tutaj estetyczne... Estetyczne swoje pomysły, walory, tak? O, no, yy, czekajcie, żeby było tak, na album musi być bardziej szeroko, proszę bardzo. Boom! Kocham, kocham prowadzić studio fotograficzne z jedynym światłem jako żarówką na żyrandolu na suficie. To jest, to jest cudowne, to jest cudowne, że oni pozwalają mi tak robić, że, że to jest, słuchajcie, nikt tego nie sprawdza normalnie. Proszę bardzo. Panie C J, panie Carl, Carl Johnson, panie Carl Johnson, drukuję panu w ilości sztuk cztery, rozmiar trzy na cztery, ciach. Drukowanko. Słuchaj, panie C J, co tam u mamy? Co tam... O! Drażliwy tem... A, przepraszam, proszę mi wybaczyć. Nie, ja nie powinienem. Ja nawet nie, po... nie powinienem... <laughs> Nawet nie powinienem <laughs> żartować w ten sposób. E, Okej. Tak czy inaczej. Kolejny klient zadowolony, prawda? Kolejny klient zadowolony. Czy znowu coś się wydarzy? Boję się, że... A... Dzień dobry. Potrzebuję zdjęcia, którego mogę użyć do podania o pracę. A, a rozumiem, że praca w cyrku, tak? Pan, czy pan może w horrorze chce wystartować? Um. Um.
Halo? Ojoj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Um. Dzień dobry. Dzień dobry? A gdzie ten pan klaun, co chciał zdjęcie? Znaczy nie, żeby coś, ja piękną gotkę to przyjmę na, na każdym kroku zamiast klauna, prawda? Ale moi znajomi w szkole twierdzą, że nie widać mnie na zdjęciach. Potrzebuję zdjęcia jako do... Nie dość, że gotka, to jeszcze wampirzyca. Mhm, mhm. Koleżanko, proszę zniszcz mi życie i zmień mnie w wampira. Proszę bardzo. Czy to będzie prawda, że rzeczywiście prób- będziemy próbować zrobić jej... Nie no, wszystko widać. Klik. Ale na aparacie prawdopodobnie nie będzie widać, prawda? Podłączymy do kompa i nie będzie jej widać. A rozpocząć transfer, tak? Okej. Nie no, widać ją. Okej. Kopię dwie. Cztery i sześć. Start. Może tu nie będzie widać. Coś musi być. W ogóle zobaczcie, koperty się skończyły. E... Nie no, widać cię, koleżanko. Normalnie ci widać, proszę bardzo. E, musimy kupić koperty. E, nie mamy nowych zdjęć. Musimy wejść do sklepu. Możemy kupić softbox. Ale potrzebujemy na pewno kopertę. Potrzebujemy być mo... Być może tuż. Coś tu było, słuchajcie. Jakiś tu był hałas. Dzień dobry. Ale ja kopertę... Pan poczeka, ja koperty nie mam. Ja muszę po kopertę pójść. Gdzieś tam w zaułku. Tu, dobra, pudło na koperty. Proszę bardzo. Pan poczeka sekundę. Pan poczeka sekundę, ja tylko muszę koperty... O, dobra. Eee, G? G, G, dobra. Dzień dobry. O, jaki uśmiechnięty pan. Ja też lubię obsługiwać uśmiechniętych klientów. Bardzo tęsknię za żoną. Chcę zrobić dla niej zdjęcie, jeśli kiedyś się znowu spotkamy. Chcę jej je dać. Dobrze, uśmiechnięty panie. Ja bardzo chętnie panu zrobię. Pan jest taki strasznie przybity. Czy ta, pa, czy ta pana żona dopiero co z panem zerwała, czy coś? E, albo nie, pan chce po prostu muskulaturę pokazać. Pan chce pokazać swoją drwalskość. Okej. Poziomo. Proszę bardzo. <laughs> Jaki, jaki uśmiechnięty pan pięknie. No dobra. Ciach. Mamy jeszcze tusz, prawda? Mam nadzieję, że mamy. Proszę bardzo. Drukujemy dwa na trzy, jedną kopię, poziom tuszu. Papier nam się kończy. To ja może zamówię papier, niech nam przyjdzie. Między...
A pan... Aha, pan, pan nie podejdzie po te rzeczy, okej. Pan chce jeszcze pozować. To dla pana. Ha- halo? Proszę pana, ja mam... To dla pana? Nie? Ja mam... Ja już zrobiłem ci zdjęcie. Ja już ci zrobiłem. Ja już... Okej. To było dziwne. To ja nie wiem, co ja z tą kopertą mam zrobić w takim razie. Co było nie tak? Coś nie tak ze zdjęciem? Tak, widzę kobietę. Nie, przez chwilę myślałem, że jesteś kimś innym. A... E, nie, wszystko w porządku. Kłamstwo może kiedyś cię dopaść. Czy ja po... Czy ja nie powinienem był... Czy ja powi... Czy ja powinienem był przyznać, że... Że na tym zdjęciu widać kobietę? To było trochę przerażające. Ale mega mi się ta gra podoba, słuchajcie, ta gra jest świetna. Matko, jak mi się ta gra podoba. Podobają mi się pomysły, że każdy klient jest czymś innym, czymś dziwnym. Cały czas coś się dzieje, że nie ma takich klientów, że po prostu robimy im zdjęcia i po prostu wychodzą, nie? Ale w ogóle zobaczcie, zamknij sklep. To jest koniec pierwszego dnia, tak mi się wydaje. Światła nie wyłączamy. Yy, w sumie nic nie musimy tutaj zamykać, tak mi się wydaje. Tylne drzwi tylko zamykam, tak dla bezpieczeństwa. Dzień drugi, słuchajcie. O właśnie, bo nie powiedziałem, to gra to jest demo, więc w tej grze mamy tylko dwa pierwsze dni na razie dostępne, ale jak tylko będzie dostępna... Proszę nie dzwonić. Jak tylko gierka będzie dostępna w pełni, to koniecznie musimy z tego zrobić film. Może nawet serię, bo mega mi się podoba. Otwieramy. Mm, wszystko powinniśmy mieć spoko. Może wiecie co? Dla bezpieczeństwa jeszcze, zanim się klienci pojawią, kupię może tusz. Kupię może tło. Nie, na tło i na inne rzeczy mi nie starczy. Proszę. Bo... O nie. Agent czterdzieści siedem? Dobra, mamy Hitmana. Panie Hitman, czy ja mam panu... Co mam panu zrobić w ogóle? W sumie, pan chce mnie zabić? Nie zadawaj pytań, słuchaj. Wiem, co widziałeś ostatniej nocy. Poprzedni właściciel, twój ojciec, pracował z nami. Teraz twoja kolej. Weź ten klucz i tę rolkę filmu. Wrócę po wydrukowane rezultaty. Nie wspominaj o mnie ani o tym, o czym rozmawialiśmy. Nikomu. Wkrótce znowu się spotkamy. Okej. Mam to włożyć do aparatu? Rozumiem tą rolkę? Czy, czy nie? Ja może tak. Może dla bezpieczeństwa... A, a, zamek?
Mamy tutaj tusz. Weźmy tusz. Tusz nam się przyda nawet na potem. Połóżmy go sobie gdzieś tu. E, dzień dobry. Muszę odnowić dowód, możesz zrobić zdjęcie w odpowiednim rozmiarze. Oczywiście, nasz klient, nasz pan. Gdzie jest mój aparat? A nie, w ekwipunku mam aparat. Dobra, stajemy tutaj, proszę bardzo. Proszę bardzo, robimy sobie zoomka, robimy sobie tak, ciach, zdjęcie dla pana gotowe. Już panu tutaj obrabiam. Obrabiając, w sensie mam na myśli, drukuję gotowe zdjęcie, nic tutaj panu nie dotykam. Proszę bardzo. Drukujemy jako dwa, trzy, sześć kopii. Start. Brak papieru. Łomatko bosko, łomatko bosko, pan poczeka. E, pudełko z papierem. Pyp. Włożone. Jeszcze raz. Drukuj. dwa, trzy, sześć kopii. Start. Dobra. Bierzemy kopertę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tada! Dziękuję bardzo! Wiecie, co ja tu mogę zrobić? Ja tu mogę kupić sobie softbox albo tło. Tło kupmy, proszę bardzo. Tło kupione. Zanim przyjdą może nowi klienci. Uuu, w końcu. No, oświetlenia nie mamy, nadal mamy żarówkę jedną, ale mamy już przynajmniej tło. Nie będziemy mieli zdjęć z backroomsów. Kolejna pani. Witam serdecznie. Zrobiłem kilka zdjęć do noworocznego planera. Możesz je wywołać? Nie ma najmniejszego problemu. Jak się wywołuje zdjęcia? Nikt mi nie powiedział, jak się wywołuje zdjęcia. Dobra, może w łazience? W wa... Nie w wannie? W łazience? Gdzie się wywołuje zdjęcia? Czy tu się wywołuje? Tu się wywołuje zdjęcia! To jest ten tajne... Tajne pomieszczenie naszego ojca. Wchodź w interakcję ze stanowiskiem cięcia, aż rolka filmu się zużyje, aby uzyskać zdjęcia w formie negatywu. Włóż negatywy po kolei do wywoływacza kąpieli przerywającej i utrwalacza, a następnie poczekaj, aż proces się zakończy. Zawieź zdjęcia wyjęte z utrwalacza suszarca, aby wyschły. Dobra, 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 dobra. Um, nie... Dzień dobry. E, dzień dobry. E, to może tak. Tniemy zdjęcia. To są zdjęcia tej pani, które ona chciała, prawda? Wywołujemy. dziesięć sekund jedno zdjęcie, nie ma problemu. Ciach, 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 ciach.
pięć sekund tutaj, w międzyczasie to niech się robi. To teraz tu. Ok, i wieszamy. To się zrobiło, przekładamy tu, to kładziemy tu. Dobra, ogarniamy, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Jak mam te zdjęcia, to czy ja mogę je teraz wziąć do koperty? Tu mam jedno, ok. Tu mam drugie, trzecie, czwarte. I ja pani daję, proszę bardzo, dziękuję. Czyli słuchajcie, w takim razie my mamy teraz rolkę z tymi dziwnymi zdjęciami, które dał nam ten hitman i my je musimy wywołać. Jeśli dobrze rozumiem, więc może poczekajmy, ktoś przyjdzie zaraz. Mam nadzieję, że klienci sobie nie pójdą, jak ja tu będę zajęty. Mam nadzieję, że pan Hitman też zaraz nie przyjdzie. A, przekładamy to tu, to wkładamy tu. Jakie fajne te zdjęcia, zobaczcie, takie, takie przyjem-, przyjemne. Dzień dobry. Ja do pana zaraz przyjdę. Ja tu mam ważne rzeczy do zrobienia. Czy pan też ma dla mnie jakąś rolkę? Moje selfie wychodzą okropnie. Ty możesz zrobić dobrze. Eee, dobra, już do ciebie idę, ziomuś. Już do ciebie idę. Ja tu sobie tylko poukładam rzeczy. Możesz sobie poczekać. Dobra, słuchajcie, mamy kartę dla pana Hitmana. To jest ostatnie zdjęcie, które się musi tutaj wysuszyć. Zaraz idziemy do ziomeczka, który chciał od nas selfie. Ja to sobie, słuchajcie, położę gdzieś tutaj na razie. E, aparat. Ziąbę. O, jaki... Słuchajcie, on... Jak on pięknie pozuje. Ja sobie normalnie nie mogę, nie mogę... Jak wyszło, dobrze wyglądam? Tak, proszę pana. Pan mi krzywdy nie robi tylko. Eee, Okej. Piękne zdjęcie. Liczba wydruków pięć. trzy na cztery. Ciach. Drukujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To dla pana. Dziękuję serdecznie. Czy starczy nam na softboxa może? E, nie, jeszcze nie. Oh, come on! Come on! Nie róbcie mi tego, please! Znowu! Dzień dobry! Pan przyszedł, chciał zdjęcie i nie wrócił. Ja pana już nie obsługuję. Okej. Okej. Wszystko... Aha! Aha! Okej. Gdzie jest nasz manekin? E...
Dzień dobry. Słuchaj, młody, mówią, że mam wrzucić zdjęcie profilowe na to Zuckbook. Zrób mi jedno. Okej, okej. Okay. Spójrzcie na to. <laughs> Mistrz drugiego planu. E, pionowo. Proszę bardzo. Piękna poza. Slay Queen. E, czy, czy... Jeszcze jedno? Czy coś zrobiłem źle? He. O, dobrze. Tym razem zrobiłem dobrze. Okej. Wkładamy do komputera. Mamy dwa zdjęcia z jakiegoś powodu. Czy na... Nie, oba są takie same i oba są, myślę, że dobre. Drukujemy. Dwa i trzy, kopia jedna, start. To dla ciebie, ziomuś. Proszę bardzo. E, króluj tam na parkietach i tych wybiegach czy, czy coś. Czy może teraz mamy na softboxa pieniążki? Bo jak mamy, to ja bym sobie chętnie takiego softboxa, ku-, słuchajcie, kurczę, kupił, żebyśmy mogli robić w końcu ładne zdjęcia. Wiem, że to jest demo i wiem, że zaraz się kończy dzień, wiem, że zaraz się kończy gra, ale wiecie, trzeba czasami, słuchajcie, doinwestować w biznes. Dzień dobry. Eee, dzień dobry, jestem dziennikarzem, mam kilka zdjęć z newsów, trzeba je wywołać, nie pokazując nikomu. Proszę, pomóż mi i nie dzwoń na policję. Co na tych zdjęciach jest, bracie? Tu się jakieś dziw... Mordo! Mordo! Am. Kolego, bo, bo mi się światło wyłączyło. Nie, nie wiem, czy to jest problem, czy nie. Jeśli dla ciebie to nie problem, to ja tutaj sobie po ciemku popracuję troszkę. Bo to chyba nie jest tak, że tam wywaliło prąd, prawda? Nie, światło chyba jest. Więc ty się susz, ty tutaj, ty tu. Co my tu mamy? Jakiegoś ziomeczka. To są chyba jacyś terroryści, czy co? Czy oni na akordeonie grają? Trudno powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć, czy to jest terrorysta, czy osoba grająca na akordeonie. To, co wiem, że zaraz wszystkie trzy zdjęcia będą gotowe. Proszę bardzo, to się musi jeszcze tutaj wysuszyć. Ty jesteś tutaj bardzo niemiły, drogi manekinie, wyłączasz ludziom światła, tak się nie robi. Ciach, ciach. I ostatnie zdjęcie. Ciach. Gotowe? Proszę pana, to dla pana, dziękuję. Trzeba włączyć światło z powrotem. A ty, ziomuś, shame, wstyd. Jak możesz tak brzydko mi tutaj przyłączać światło, kiedy pracuję? Czy to wszyscy klienci? Chyba nie. Powinniśmy jeszcze mieć przynajmniej naszego hitmana, bo on chciał zdjęcia odebrać. Ale mamy jeszcze kogoś, zobaczcie. Dziecko, nie mam żadnych kolorowych zdjęć. Zrobisz mi kolorowe?
Okej. Będzie pani pierwszą osobą, która przetestuje nasze softbox... Nasze softboxy. Patrzcie na to. O matko bosko, jaki to... Ale czuć pieniądz będzie, słuchajcie. Będzie naprawdę czuć pieniądz. Proszę bardzo, piękne zdjęcie dla pani. Dziękuję serdecznie. Robimy sobie teraz hop siup. Hop siup do komputera. Um, a w porządku? O, tak, wydawało mi się, że coś zobaczyłem. Możesz nam dać nasze zdjęcia? Nasze, powiada pani. To może mi się nie wydawało w takim razie. Susi trochę się tutaj dzieją rzeczy, ale proszę bardzo, pa pani przynajmniej płaci, prawda? Pani płaci, pani wymaga, nie obchodzi mnie, czy robię zdjęcie duchom, czy nie duchom. Jeśli zapłacą, to ja jestem okej z tym, prawda? Powinienem zamknąć sklep i pójść spać. A co z ziomeczkiem, który miał przyjść do nas łysym, który miał dla nas biznes? Mamy o nim zapomnieć, tak? To zapominamy? Dzień trzeci? Czy w demie nie miały być... E, ja już coś, ja już coś widzę. Po prawej stronie, czy to jest ręka? Mm. Dzień dobry. Wydawało mi się, że w tym demku miały być dwa dni tylko. Jakim cudem doszedłem do dnia trzeciego? Aha, bo pan Hitman się jeszcze musi pojawić. Panie Hitman, przyszedłem odebrać zdjęcia z rolki filmu, którą dałem ci wczoraj. Oto zdjęcia dla pana. Nieźle, to była tylko próba. Będziemy współpracować dużo częściej. Do następnego spotkania. W innym czasie. Że mnie? Ja dopiero co zainwestowałem w softboxy w tym studiu. Mogłem te pieniądze do grobu ze sobą wziąć, jakbyś mi powiedział wcześniej, że mnie zabijesz, no. Ale słuchajcie, gierka super. Naprawdę mega mi się podoba. To są tego typu gry, które mi się podobają, kiedy cały czas coś się dzieje. Każdy klient, każda osoba, która się pojawi, może być jakaś dziwna, podejrzana, coś się może dziać. Super. Nie wiem, czy wam się podobało. Mi się podobało niesamowicie. Czekam na pełną wersję i robimy z tego na pewno film. A póki co, to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym i cześć!